Byłem zbulwersowany tym, co Wysoka Rada, jaką niechęć ma dla tego środowiska nauczycielskiego i w jaki sposób widzi to środowisko. Naprawdę tutaj dla radnego Wodniczaka, pani radnej Urbaniak, że w taki sposób myślą i w taki sposób podchodzą do tej grupy społecznej. Posyłając swoje dzieci, swoich wnuków do placówek oświatowych na terenie gminy Kotlin i twierdząc, że się nic nie dzieje w szkole w podstawowej w Kotlinie, to naprawdę jest krzywdzące dla moich koleżanek i kolegów, z którymi pracuję od 30 lat. Bo naprawdę się dzieje wiele, tylko trzeba chcieć zauważyć, trzeba chcieć być. Odnośnie zarobków, o których żeście Państwo bombardowali, atakowali, że i tu do pani redaktor tak samo, że 5000 nauczyciel, który ma 30 lat pracy i 4 specjalizacje zarabia. Przyniosłem dzisiaj karteczki z ostatniego roku i za chwilę dam do wglądu, bo to jest dla mnie to nie jest żadna tajemnica, to nie jest żaden hańba. Znaczy dla mnie jest wstyd, że nauczyciel po tylu latach i ze specjalizacjami takimi zarabia 2113 zł i taka jest tu suma. I tu chciałbym panu przewodniczącemu pokazać tą sumę i pani radnej, ile faktycznie na konto moje wpływa pieniędzy, a nie żadne 5000. Proszę panie przewodniczący, na konto po osiągnięciu wszystkich ulg, zresztą ma pan żonę nauczycielkę, pan powinien wiedzieć. Proszę pani radna, żeby pani wiedziała, że nie 5000.
I chciałam panu radnemu powiedzieć, że nie jestem radną naszego okręgu wyborczego, jestem radną gminy. Wysłuchuję ludzi, szczególnie biednych, ubogich, bo wśród nich się poruszam. I to, że nauczyciele zarabiają tyle czy więcej, to, że dostawają podwyżek więcej czy mniej, jest tym wszystkim ludziom znane z prasy. Ja nie piłam jako prywatnie, to ja mogę powiedzieć, panie Szymkowiak, niech pan zarabia 10 tysięcy, ja panu tego życzę. Ale ja mówiłam głosem radnej, czyli mówiłam w stosunku do nauczycieli, czyli nie powiedziałam do pana Szymkowiaka czy innych jeszcze po nazwisku, tylko mówiłam ogólnie, ponieważ ludzie, nasza gmina ma dużo ludzi biednych i ubogich, to są takie dwie grupy, bo trzeba pogrupować na biednych i na ubogich. I oni rzeczywiście czytając w tych prasach, gdzie mają dochody 250-300 zł na osobę i jeszcze w tym załóżmy czwórka dzieci szkolnych, to czytając takie coś są zbulwersowani. I ja po prostu przekazując tą informację nie przekazywałam jako Jolanta Urbaniak, tylko przekazywałam jako radna gminy reprezentująca pewne środowisko w tej gminie.